Witajcie, witajcie. Dzisiaj na tapetę. Zastanawiałem się, czy robić dwa, czy zrobić jeden, bo mamy wyszukiwacza Windertechu i impulsownik kompresyjny. Ale miałem robić dwa, ale jednak stwierdziłem, że zrobimy oddzielne odcineczki, dlatego że te łuki są dwa, że tak powiem, jakby inne światy. Więc dzisiaj, że tak powiem, na tapetę pójdzie impulsownik kompresyjny. W jaki sposób ja sobie go zbudowałem? U mnie jest zbudowany dwa modyfikatory i dwa razy obrażenia od kryta. Dlaczego w taki sposób? No, chcę mieć dużą szansę na kryta i wtedy jest po prostu bardziej uniwersalna na różnych postaciach. Ale to jest, że tak powiem, najmniej istotne, ponieważ jak sami zobaczycie, te łuki generalnie raczej nie będą grywalne. One takie for fun będą do zagrania i tak dalej. Nie będą, aczkolwiek jest jeden sposób, co mi się wydaje, że będzie w miarę użyteczny. Można sobie zrobić, nie wiem, jeden modyfikator i trzy razy można sobie ustawić tutaj siłę uderzenia. Raz, dwa i trzecią siłę uderzenia. I tutaj zostawić nawet ten modyfikator jeden. Dlaczego w taki sposób? Ponieważ w obecnej chwili to sobie gdzieś tam na jakimś amerykańskim YouTubie zobaczyłem. Tak, oglądam innych twórców. I jakiś taki ciekawy bug wyszedł, ale to za momencik wam pokażę. Na jakiejkolwiek postaci. Mam zwykłą postać, którą tutaj wam będę przedstawiał. Jeżeli sobie zobaczycie w schematach, ona ma 9100 uderzenia. Jest taki jeden dziwny jakiś myk. Nie wiedzieć czemu. Oczywiście idiotyczny myk, bo to jest oczywiście idiotyczny myk. Jeżeli sobie wsadzicie do swojego, że tak powiem, oddziału wirujący smoczy żar, który ma taki dość ciekawy, dziwny, głupi profit, zwiększa siłę trafienia księżycowego kopa, który nie współgra oczywiście z budowniczym, ponieważ budowniczy nie posiada księżycowego kopa, ale robi coś takiego, że tak powiem szczerze, głupiego, że zmienia w tym we wszystkich broniach, zwiększa im siłę uderzenia. Więc generalnie ten łuk mógłby być zastosowany jako na eventach albo na czymś stricte pod siłę odrzucenia, tak? Czyli strzelamy sobie, ponieważ tym łukiem jesteście w stanie właśnie, jeżeli tak jak mówiłem, zrobicie, możecie po prostu odrzucać sobie gruchotaczy na lewo i prawo. Wiadomo, one obrażeń nie będą, więc dlatego też mówię, że to bardziej eventowo to by się mogło wtedy nadawać. Nie wiem, na przykład na Froście, nie zużywamy RPGa.
Ale, że tak powiem, możemy sobie odrzucać. Więc zużywamy amunicję ciężką, której i tak jest pełno wszędzie. Więc wtedy łuk po prostu nam służy tak jakby za RPG, tak można to powiedzieć, że będzie nam odrzucał wrogów. Małe obrażenia, ale odrzucał będzie. Stosunkowo na przykład do Mikołajka, który, widzicie, no ma 40 tysięcy bazowo, ma 63 tysiące w tym momencie, tam jest na poziomie 30 tysięcy, no nie? To jest mniej więcej, to jest spoko, spoko, że tak powiem, alternatywa, żeby mieć brońkę na odrzucanie. No ja się niestety nie pobawię teraz w jedną, drugą stronę, ponieważ no jestem na skrajnym ubóstwie ze względu na, że reprofitu mam mało już, ponieważ dwie brońki następne podniosłem. Powiem tak, szczerze, jeżeli macie łuk bum bum, to tego nie jest warto podnosić, jeżeli chcecie na normalnych misjach grać. Jest taki średni ten łuczek. Bum bum ma troszeczkę spoko, ma większe obrażenia i tak dalej. W dodatku łuka się bum buma się inaczej troszeczkę dało zrobić. Dokładnie takie same statystyki, możemy sobie nawet go porównać. Jak sami zobaczycie na pierwszy rzut oka, ma większe obrażenia. Tutaj ten modyfikator obrażenia, wszystko jest dokładnie to samo, ale jest właśnie myk. Uderzenie jest bardzo podobne. Zasięg, popatrzcie, łuk Bum Bum ma 25 tysięcy zasięgu, ten łuk ma 10 tysięcy zasięgu, więc jeżeli nie będzie w odpowiedniej tak samo odległości, no to też nie będziecie dawać obrażeń. No, jak na snajperkę to troszeczkę słabo. Nie wiem, dlaczego tutaj te obrażenia, że tak powiem, znaczy ten dystans jest taki, a nie inny. Dobra, dość marudzenia. Przechodzimy sobie dalej. Normalnie, jeżeli chcecie wyciągnąć full dipsa z tego łuku, to zalecam wam zagranie królikiem najeźdźcą na głównym koncie. To też, jeżeli chcecie sobie zobaczyć, w jaki sposób to działa, to trzymam was do filmiku Waldka. Waldek zrobił właśnie filmek z tym królikiem. Ale ja, że tak powiem, bardziej chcąc zagrać troszeczkę for fun, zagram sobie w taki sposób. Chromią Ramirez, która po przeładowaniu pustego magazynka jest szybsza o 50% i przywraca tam osłonę. To nie jest istotne akurat. Chodzi o to, że mamy przyspieszoną, że tak powiem, naciągane tej cięciwy, bo jak sami zobaczycie, no jest słabe, wolne, więc taki akurat build na głowę. Bojowe bity, subwafle, łuk plazmowy, to generalnie nie musicie grać, ale skoro mamy łuk zrobiony na energię, to to będzie też dodatkowe AOE, tak? Będziemy sobie strzelać. Nie dość, że łuk ma swoje AOE, takie małe, to jeszcze dodatkowo tu możemy to jeszcze bardziej wykorzystywać. Zawsze to wiecie, 50%, 58% z ataku dostaje tak samo, więc zawsze to jest coś.
No i królik standardowo, żeby podciągnąć wskaźnik. No i szybką lunetę zwiększyć obrażenia od snajperek. Jeżeli nie chcecie grać łuku plazmowego, równie dobrze tak samo w tym miejscu możecie sobie dodać załadowany gotowy, tak to się nazywało chyba. O, załadowany gotowy. Po przeładowaniu zwiększa obrażenia broni o 15% na 5 sekund. Też jest spoko, no bo przeładowujemy za każdym razem, mamy jeden strzał, jeden nabój, tak? Więc to też będzie spoko, że tak powiem, działało, nie? Ale ja zostaję przy tym buildzie. Widzimy się za momencik, skoczymy na mapkę i zobaczymy, co się będzie działo. Jeżeli Wam się podobają takie materiały, zawsze możecie mnie wesprzeć w sklepie. Kodzik to jest MOntercool. Was to nic nie kosztuje, a mnie to się pozwoli rozwijać i motywuje do dalszej pracy. Z góry Wam za to dziękuję i wracamy w tym momencie do materiału. Dobra, znajdujemy się na mapie 140. Znaleźliśmy sobie tutaj jeden obóz. Zobaczcie, jemy sobie subwafelka. Aktywujemy cały obóz. Może damage nie jest najwyższy na tej postaci, ale co nam pozwala to po prostu pozwala nam szybko spamić, że tak powiem, strzałami, tak? Widzicie, jak pięknie się sprawuje tutaj łuk plazmowy? Ten, który po prostu, no, mamy 20, co prawda, procent szans, ale te 20% wbrew pozorom jest wystarczające. I, że tak powiem, bardzo ładnie, że tak powiem, możemy sobie rozwalać. A tutaj mnie prawie zabili. I mamy rockowy riff. O, i łuk plazmowy. Ba. Zaletą tego łuku jest jedno, że jego siła odrzucenia jest na tyle mocna, że bardzo ładnie nam, że tak powiem, stunuje, że tak powiem, wszystkie jakieś mopki. I na grupkę jest ok, bo on ma takie w miarę nawet AOE. Tutaj mamy gruchotacza. Gruchotacz, spowolnimy go sobie. Zjemy sobie wafelka. I patrzcie, patrzcie, co się w ogóle z tym gruchotaczem dzieje. Wiadomo, można pójść stricte pod damage. Wiadomo, tutaj na takich sytuacjach królik by się lepiej sprawował. Ale nawet na takiej postaci drugi, trzeci. No i tu kryt akurat nie wszedł, aha, bo mi się skończył rockowy riff. No i patrzcie, na cztery takie strzały nawet to schodzi. Tutaj mam taką ciekawostkę. Ja bardzo nie lubię rockowego riffu, <laughs> ze względu na to, że trzeba jakieś wafla albo coś jeść. Ale świetnie to działa, ponieważ sobie wybudujemy tunel i Jakiś tunel, jak ktoś sobie zbuduje, to automatycznie, jeżeli będziemy zabijać w tych tunelach mobki, to automatycznie nam będzie Rockowy Riff się aktywował. Co sądzę na temat tego łuku? No generalnie łuk, jeżeli nie macie łuku Bum Bum, to ten jest spoko. Raczej bardziej mi się wydaje, że on może być fajniejszy pod jakieś eventy, gdyż przez jego moc odrzucania i teraz z tym bugiem, który, bugiem, nie bugiem, nie wiadomo jak to nazwać nawet, mamy z odrzuceniem, jeżeli sobie włożymy księżycowy kop, 85%, wtedy zwiększamy tą siłę, no to for fun będzie fajna zabawa, mówię, na wyższe jakieś te to będzie spoko to działało. Co a propos tego łuku sądzę? Raczej myślę, że grywalny nie będzie. Nie ma, że tak powiem, odpowiedniego, że tak powiem, możliwości swoich. O, widzicie, automatycznie aktywowany Rockowy Riff. Jest spoko, fajna zabawka, coś nowego. To jest nasz w sumie drugi łuk i teraz będziemy mieli zaraz trzeci łuk za wyzwanie. Więc widać, że coś kombinują z broniami. Średnio najeżdża, ponieważ, że tak powiem, dalej póki co, że tak powiem, standardów nie przebija jakiś, tak, którymi się gra. Więc dla mnie ten łuk jest taki se. Do zagrania for fun spoko, ale tak, żeby nim grać, czy coś w tym stylu, wielkiego szału nie robi. To jest moje zdanie. Napiszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. Jak się podobał materiał, łapka w górę, komentarz, subik na kanale. Często takich filmików robimy dużo, testujemy dość sporo tych wszystkich broni dla Was, żebyście mieli, że tak powiem, sposobność zobaczenia, jak to wygląda. Czy go ulepszać? Szczerze nie polecam. Szkoda marnować reprofitu i perków wszystkiego, gdyż nie będziecie nim grać. Takie for fun do zabawy spoko, ale tak, żeby grać, to nie bardzo, no nie? Jeżeli oczywiście macie nadmiar, tak, żeby się zabawić, tak. Zróbcie sobie, sami sobie ocenicie tak samo. Nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli macie nawet do kogoś sobie skraftować, to sobie skraftujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć, cześć, cześć.